Hej, poczyniłam małe zakupy. Może tak. Oxy. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Już kiedyś podobne miałam, w sensie z Niemiec. Zobaczymy. 750 gramów. Obadamy. O jacie. Czteropak mokrych chusteczek po 64 sztuki. Happy. Zobaczymy. Bella chyba to polskiej produkcji. Zobaczymy. Ojejku. Czyścidło do Xanto, taka firma. I czyścidło do prysznica, czyli odkamieniacz. Sprawdzimy. Ojejku, jejku. Dwa zapachy do auta. Czerwony i różowy. To jest jakiś... Aha, dobra. Truskawkowy i guma balonowa. Buciki takie zawieszkowe, śmieszne trampeczki. Bagietki do uszu firmy Bella. Tu dostałam w gratisie znowu małą pastę. Malutka, dekodonta do czyszczenia zębów. Plaster zawsze się przyda. To jakaś uloteczka. Sobie popatrzę, może warto. Tu dostałam też w gratisie żel pod prysznic firmy Ziaja, próbeczka. Granulki z Ludwika, udrażniacz do rur. Następny czyścik do tapicerki, bo mąż mi kiedyś obiecał, że mi wyczyści tą kanapę tutaj, bo jest brudna od psa. Tu mamy Ludwik z olejkiem arganowym. I tu mamy Ludwik zielone jabłuszko. Oczywiście są to płyny do naczyń. Lenor, płyn do prania, płukania. Tu kolejny, tylko że żel do udrażniania rur Ludwik. Stawiliśmy teraz na Ludwika, widzę. Meglio WC Kaczka. Ludwik Eko płyn uniwersalny. I płyn do wybielacz do tkanin Oxy, niemiecka firma, ta sama co tutaj. Zobaczymy, jak się sprawdzą. I takie moje rzeczy chemiczne, także dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.